Cześć, witajcie, z tej strony Husiek, witam was w kolejnym odcinku Minecraft Solo. Jak zapewne pamiętacie, w czwartek czekaliśmy na dynie. Dynie wyrosły i lecimy sobie dalej. Pozbieramy je. Znaczy dla was jest sobota, dla mnie jest dalej ten sam dzień, bo nagrywam jeden po drugim. Okej, mamy 5 dyń, a 5 dyń to jest spoko loko. Dobra, myślę, że możemy zapylać do świata Atum. Tylko w świecie Atum oczywiście na dzień dobry będzie nas pewnie czekać niemiły komitet powitalny. <clears throat> Ogólnie zobaczymy, co się stanie. Może ja sobie od razu przygotuję. Raczej podejdziemy do góry od razu. What the hell? Fuck! Masakra. Fuck! No, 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 no. <clears throat> T. T jest. Ech. Szczerze, to tam będzie przejobane. Ja myślę, że dobrym rozwiązaniem jeszcze będzie jedna rzecz. Potki. Potki tam są tak wymagane, że masakra. Dobra. To buteleczkę tu możemy zostawić. Ok. Ok, uwaga. Poison. Ice Grenade. Weźmy sobie. Fire Grenade. Life Grenade. Life Grenade nam odnawiało, czy nie odnawiało nam? Nie wiem, zobaczymy. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Speed. Dobra, myślę, że jak sobie pykniemy potkę na prędkość na dzień dobry, przed wejściem tam, to damy radę uciec. Bo to będzie ogólnie masakra. Okej, uwaga, piję potkę na prędkość.
Okej, daliśmy radę. Dawaj, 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 dawaj. Kuźwa, te pieprzone duchy nie zrzucają z tego. Fucking bitchin'. Okej. Trochę wolnej przestrzeni jest teraz. Wydaje się być okej. I stwierdzam, że guzik z tego. Ale... <laughs> Kabom. No chyba cię, stary, potrzaskało. Tak w ogóle jakieś żarcie, żarcie, żarcie. To już nie mamy co robić raczej tych. Nie mamy co robić bałwanów, ponieważ no... A! Serio? Dirt. Co on nie chciał mnie atakować? No, atakuj, atakuj. O. Nie pali się. Fuck. Przypadkiem sobie wrzuciłem dwie naraz. Ale przynajmniej wybuchnie. Kapunk. No to jest dobre, fakt. Te granaty, ale są troszeczkę drogie, no bo obsydian zebrać to trochę jest. Czekajcie, dlaczego nie mam zaznaczonego znowu punktu na ten? Na portal? Fucking. Tam jest portal. Dziwne. O, jak się rzucili wszyscy na mnie. Kurde, pasuje to obejść.
Już we mnie strzelają z łuków. Ci są wolni. Okej. Portal. Już go widzę, już go widzę. A! To było dobre. A żeż dupa jeżo, ten frajer. Au! What the hell? Gówniak. No. <laughs> Fuck jest. I co, tylko to? Tylko to mi dał? Taki gówniak silny i tylko tyle? Ale ten mieczyk jest całkiem spoko. Dosyć wytrzymały, bym powiedział. W końcu mogę im dać wciry. Leżysz fucking bitchin. Fucking bitchin. Co, nic im to nie robi? Spieprzaj. No patrz, no patrz, no patrz ty. Serio? Czy z niego wypadł łuk? Czy mi się wydawało? Nie. Nuggety. Złote nuggety. Pieprzyć złote nuggety. Okej, regeneracji trochę. Tamte frajery. Słyszycie muzykę? Znaczy... Pewnie nie, bo jest bardzo cicho. Ja ją tak wyczaiłem po trochę. Biorę. Diamenciory zawsze i wszędzie. W każdej ilości przyjmę. Tak samo jak euro. Kiedyś na jakimś tam democie było. Kiedy pan przewiduje przyjęcie euro? <laughs> W każdej chwili. I w każdej ilości. Heheszki. Kurde, gdzie jest jakaś taka większa piramida?
Zjedzmy sobie troszeczkę. Okej. Dobrze, mam portal zaznaczony. Tam jest jakaś piramid. Zaraz zobaczymy tą piramid. Mam wodę, bo w piramidzie, z tego co wiem, są ukryte pułapki, takie ogniste pułapki i z nimi jest bardzo ciężko. Dobra. Łopaciora. Bo ogólnie gdzieś do tych piramid, właśnie jak widać, one są dosyć spore, są zakopane wejścia. Oh my god, będzie przekichane. Aha. Tutaj najlepiej użyć TNT, bo nie wiadomo, z której strony jest wejście, a najlepsze jest to, że my tego nie... What the fuck? Oh Jesus. Aha. Aha. O! Nie przeszkadzaj. Patrz, jak go leje. Patrz, leje.
Znowu?
Kurwa. Ja pierdykam.
O, dużo diamentów tam widzę.
Dwa.
<laughs> Teraz się ukrywam.
Teraz to ja nie wiem. Tam jest portal. Nie mam dead pointa zaznaczonego. Świetnie, kuźwa, świetnie. To było w tam część. Tam był portal, tam się oddalamy. Oh fuck. Oh shit. Oh shit, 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 shit. Shit, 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 shit. Lipa. Aha, coś się doładowuje. Pieprze.
Fuck it.
Fuck it. Nie wiem, gdzie to było. Fuck it. O. Au. Fajnie, chyba straciłem rzeczy, wiecie? Nie pamiętam, gdzie to było. Au. Aha. Okej, świetnie. O!
Nie mam zielonego pojęcia. Nie włączyłem deadpointów, a powinienem sobie włączyć deadpointy. Jeśli się Fuck! Jeszcze mnie spowolniło. Nara, do widzenia. Tak. Tak, świetnie. To równie dobrze może być w drugim kierunku. O, lera. Nie chcę wiedzieć, co miałem. Nie chcę tego pamiętać. Oh, fucking bitchin'. Shit, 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 shit. Au. Czekaj, tam była taka ta? Była chyba ta wieża. Albo i nie. Nie pamiętam, cholera. What the fuck, co tam jest? A ja A lawa. No, za wiele to mi życia nie zostało. Zaraz mnie właśnie poczyśnie pies. O, shit. Foreskin. Nie ma bata, choćbym nie wiem. Ja nie wiem, z czym tu trzeba iść, żeby... A... Mam pomysł. Mam pomysł, zaraz to sprawdzimy. Ale to raczej nie zadziała. Bo pamiętacie, mam ten miecz taki, dzięki któremu chyba jesteśmy niewidzialni. Ale raczej wątpię, żeby to zadziałało tak, że będziemy niewidzialni też dla nich. Oj, to był niewypał. Równy niewypał. O. Gdzie ten mieczyk był? Jest. To było to? Yep. Na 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 na. Sprawdzimy tylko na samym początku. Szkoda mi, kurde, mojej zbroi i tych diamentów. Gorzej, jakbym stracił ten miecz. Ale też nie jest jakiś super ekstra mocny, także najwyżej. Uwaga.
No co jest? Jestem niewidzialny. Nie? Jednak mnie widzą. Dupa. Ech, dupa, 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 dupa. Jeszcze raz dupa. Tak nie przechytrzymy. Tam musimy się wybrać jednak z czymś, co jest dużo, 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 dużo mocniejsze. Cholera, no. Najbardziej szkoda mi tych itemów, ale to już mówię, no raczej nie odzyskam, nie ma bata. A właśnie tam mój kot był troszkę chory, albo nie przy życiu. Mhm. Chodź tu, kocie. Twój pan ma magiczną pałkę. Różdżkę. Hello. Masz, żyj sobie dalej. Przynajmniej swoje mopki możemy troszeczkę ożywić. I to w zasadzie jestem trochę zawiedziony. Tak, powiedzmy, że zawiedziony. O. Gdzieś jeszcze chciałem zrobić. Mam? Na pewno mam. A przynajmniej były. Albo były tu gdzieś, albo tu. Jest 58 strzał. Jest łuk. W drugim poziomie go raczej nie ulepszymy na nic. Chociaż. O, za mało. Jej! Power! Okej, o ile dobrze pamiętam, to zaraz spróbujemy. Electric, Wind, Ice. Mhm. O ile dobrze pamiętam, to robiło się właśnie w ten sposób. Jep. Kot się wkurzył. Słyszałem. Okej. Robię sobie jeszcze strzały. Ja się teraz zastanawiam, którymi będę strzelał. Gorzej jak się okaże, że potrzebuję jakiś specjalny łuk do tego. Okej, jakieś są. Dobra. No to myślę, że z góry stestujemy jeszcze te strzały, o których też w sumie pisaliście, żebym sprawdził. No zobaczymy, czy to na tej zasadzie działa.
Wow. Chyba tak. Tak, na tej zasadzie działa. Nice. I wind. Ok. Op, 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 op. Tutaj myślę, przejdziemy. Dobra. Trafimy. W sumie cholera wie, czy to teoretycznie... Tak, jeszcze to odpycha. Dobra, to sprawdźmy sobie. Na jakimś mobie. Kiri, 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 mob, mob, mob. Boink. Wow! Akurat nie myślałem na nich, bo slajmy są slajmami. Ho, ho! O, wilkołak. Fuck. Ciekawe ile... Tak, trzeba sobie jeszcze trafić w niego. Ile strzał wejdzie w wilkołaka. Teraz strzelamy tymi. Ice. Dwie. Dobra, teraz elektryczne. A no, widzę niezniszczalne. Kurczok spoko. Fuck. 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 O shit. Widzieliście to? A, możemy zebrać te strzały. A, spipcaj, dziadu. O, nie mam strzał. Ciekawe go pacnąć tam. Chyba nie przeżyjemy tego, no. What the fuck? Dlaczego mnie tutaj wywaliło? O shit, moja... O shit. Dopiero teraz to zauważyłem. Tutaj w sumie nigdy nie śmigałem. A tutaj była moja pompa z silnikiem i do wydobywania ropy. Znaczy, prawda, ropy już nie ma. Ale silnika i całej reszty też już nie ma. Uuu. O. Czyżby coś jobło?
What the fuck tutaj się podziało? What the fuck? Dziwne. Oh my god. Oh my god. Oh! Okej. Okej. Mutant zombie. I mutant creeper. 2, 3. I Enderman. Oho. Tak. O kurwa, rekin. Ninja Darkness. Świetnie. Fuck. Coś dzisiaj, mówię wam, odcinek będzie dosyć ginący. Sprawdźmy sobie tego. Hello. Aha. Aha. A czemu ja się tutaj gdzieś pojawiłem? Cholera wie gdzie. What the fuck. Od domu kawałek. Dobra, wiecie co? To ja może jeszcze zobaczę tego creepera. Albo raczej nie zdążę zobaczyć na niego. Idź ode mnie i trzymaj się z daleka. Paszą won. Coś mi tutaj... A, ten jeszcze. Cholera jasna. Szybko zginę. Oj, to będzie bardzo szybkie. Mhm. Ciekawe, ten creeper wybucha. To będzie dosyć szybka śmierć. Dlatego idę zobaczyć sobie, jak ten creeper wybucha po prostu. Hello! Mhm. Okej. Spoko. Jest fajnie, tylko dlaczego mnie odradza tu, a nie gdzie indziej? Świetnie. Jak nie wilki, ja pierdzielę. Normalnie chcę medal za dzisiejszy odcinek, za tyle śmierci. Aha, to jest.
A, fuck. Dobra, nie przedłużam. Kończę i żegnam się z wami, bo to masakra. Masakra, masakra, masakra. O, mamy statek. Także do zobaczenia w przyszłym odcinku solo. Mam nadzieję, że jakoś dotrwam do świtu. A w sumie już się robi świt, na szczęście. I wrócę cało bezpiecznie do domu. Nie jest daleko, więc myślę, że dam radę. Dobra, to ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Oczywiście, jeżeli wam się odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę. I uwaga, w ciągu tygodnia albo nic. Zobaczycie. No, a zresztą piszcie w komentarzach, co miałem na myśli, mówiąc, że w ciągu tygodnia. Co się stanie? Najlepsze komentarze zostaną wyczytane w przyszłym odcinku. Dobra, to do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa, pa.
There is no debating, no sidelines for us. My lungs will bust before I put myself on the bench and pack it up. Pull yourself out of bed and try standing up. You got a lot of work to do. I hope you packed a lunch.
I'm still in bed even though it's light, 'cause I can't fight these dreams. I'm in some picture that don't look right, but it's still nice to be seen. I pick my head off the pillow.